Cześć i cześć rodacy. Dzisiaj zabieram Was do outdoorskiego sklepu, <laughs> który się nazywa Bass Pro Shop. To jest największy sklep na całej Ameryce. E, on wykupił Cabelaza, bo Cabela's to jest też taka, taki duży sklep, co można kupić e, różne outdoorskie e, equipmenty, equipmenty, rzeczy do polowania, do wędkowania, no wszystko możecie, co, co jest zwane z, co można zrobić na, na zewnątrz, to w tym sklepie można kupić. To jest właśnie taki typowo, no ja powiem, powiem, bo mieszkam w Teksasie, teksański, teksański sklep, o, ale mają go wszędzie na całych Stanach. sto siedemdziesiąt siedem chyba sklepów. Ten jest taki średni. Największy ten sklep to jest właśnie w, w Memphis, Tennessee, z piramida. Zrobiony właśnie w kształcie piramidy. To jest chyba, co z, jak, jak czytałem, to jest na dziewiątym miejscu najwyższa, na dziewiątym miejscu na świecie najwyższa piramida. O, czy, no wiecie, o co chodzi. Więc to jest właśnie, ten sklep jest właśnie tam największy. A w Teksasie tutaj ten to nie jest największy. Największy w Teksasie to jest San Antonio. Może kiedyś pojadę, jak, jak będziecie lubić ten filmik i chcecie więcej zobaczyć, co, co ten sklep ma do za-, zaoferowania w innych właśnie miastach czy stanach, więc y, chętnie pojadę i też nagram. Więc dobra, dosyć gadania. Ja odpalam kamerkę w drugą stronę i pokażę wam, jak się ten sklep reprezentuje. Tak się reprezentuje ten sklepik. Tu wszystko właśnie można. Tam za mną jest dużo łódek. Tutaj też macie, tam można kupić sobie właśnie łódeczki takie. Takie side by side'y, kajaki różne. No i właśnie taka, zrobili sobie taką, taki mostek, że płynie rzeczka. O, tak się reprezentuje. Także wam pokażę, o co chodzi w tym sklepie. Na początek macie duży komin z takimi rzeczami fajnymi. O. <laughs> Naokoło. Patrzcie, ile tego jest. Strzelba. Bizon. Także spoko. Tak się prezentuje cały sklep. Tu po prawej stronie właśnie są side by side'y, łódki, wędkowanie. How's it going? Oh, good, thank you. Widzicie, sklep jak sklep. Tam tysiąc dwieście milionów wędek. <laughs> <clears throat> Tutaj właśnie jest, właśnie gościu mi powiedział, że ten San Antonio, bo tutaj jest też taki akwarium i można te ryby yy, ten karmić w sobotę, w niedzielę o pierwszej, także dzieci mają tutaj Friday, jak przychodzą. Nie moje, ale bo widziałem, to, to dzieci normalnie aż piskały niektóre, są duże ryby, fajne. A podobno ten San Antonio właśnie pan mi powiedział, że mają takie trzy akwarium i dwa razy większe, więc zobaczcie, jak to się reprezentuje. Normalnie jakbyście byli gdzieś w, w tym, in the mountains, kurde. <laughs> Patrzcie, jakie fishies. Rybeczki ładne. Nie świeć. <laughs> No i tutaj właśnie można kupić wszystko. Broń, wędki, a, no wszystko, wszystko, co chcecie, co jest z, z możliwe. Jest fajna atmosfera właśnie, muzyczka country leci. Znowu pewnie YouTube mi copyright zrobi za to. Trudno. Nie ma jak inaczej nagrywać. Chyba że zamknę się i będę tylko wam pokazywał. Patrzcie, jaka broń. Normalnie bronię możecie kupić. Amunicję, no wszystko, co chcecie. Takiego shotguna za dwieście baków. Czekajcie, wyłączę na chwilę. No nic, dalej muzyka leci, więc nie wiem, może mam, ale patrzcie, takiego za dwieście baków plus tax można mieć taką właśnie giwerkę. Shotguna takiego. No kurde, normalnie ten, te piosenki muszą zawsze grać w tym sklepach. Później mi właśnie yy, kasuje YouTube copyright. Ale tak chciałem tylko na szybko wam pokazać właśnie takie, taki sklep. <clears throat> Jak to wszystko wygląda. Tutaj też jest właśnie, yy, jak na przykład z dziećmi tu przychodzi ojciec, to może dziecko zostawić. No, nie mówię, że nie wiem, tam dwulatka, ale takie już większe, bo mają tutaj kręgle. Są kręgle, jest arcade, jest bar też, że można się napić drineczka. Proszę bardzo, tak wygląda barek z drineczkiem. Tu macie arcade. Tak wygląda kręgle, tam jest bar.
Tu więcej arcade. O. Także coś jest dla dzieci i dla dorosłych. <laughs> Dobra, moi drodzy, ja nie będę zanudzał. Aha, ale jeszcze wam pokażę na początek, jak wyjdę, coś fajnego. Patrzcie tutaj, moi drodzy, jaki zestaw. Malutka łódeczka razem z tym side by side'em. Łódka kosztuje tysiąc, ponad tysiąc, prawie tysiąc sto. I można mieć takiego side by side'a za dwadzieścia tysięcy. A jak przycisnąłem tutaj, jak poszłem, no to tam dawali mi go za piętnaście. Więc spoko, bo jest fajny. Masz na sześć osób. Może tołować dwa tysiące funtów. I na pakę można założyć tysiąc pięćset. To prawie to, co moja Tundra. <laughs> Kurde, ale spoko. Właśnie takie coś by się nam przydało, nasze rancho. Ale to jeszcze daleka droga. Dobra, moi drodzy, tylko chciałem wam pokazać właśnie ten sklep tak na szybkiego. Ja tu latam po mieście. Tu macie jeszcze łódeczki. Także mam nadzieję, że właśnie YouTube nie, nie zrobi copyright tego, kurde, bo tam piosenka była. Więc tak jest, moi drodzy. Ja lecę dalej do innych sklepów. Widzicie, tam, na, tam są łódki. To jest taka duża y, plaza. Niedaleko są outlety właśnie. Także kiedyś was zabiorę do outletów. Pokażę, jak to wszystko jest w tych outletach się dzieje i co i jak. Dobra, moi drodzy, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało ten króciutki filmik. Ja spadam, lecę dalej. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się. Hejka.